Ogromnie się cieszę, że mogę otworzyć kolejne już dwudzieste czwarte Mistrzostwa Polski w tenisie stołowym seminariów duchownych. Odbywają się one po raz kolejny w seminarium w Częstochowie z tego względu, że jesteśmy aktualnymi mistrzami. A jest takie prawo, że mistrzowie organizują kolejne rozgrywki. Są i seminarzyści z Ełku, są z Przemyśla, są z Tarnowa, Centrum, Warszawa, Częstochowa, Kielce, e, e, Kraków. No więc reprezentują różne regiony Polski, różne z pewnością mentalności, kultury, ale to, co ich jednoczy, to i sport, ten duch rywalizacji zdrowej, no i te rozgrywki w tenisa stołowego, z których się ogromnie cieszę.
Przygotowywaliśmy się cały miesiąc. Zawsze to powtarzamy wszyscy chyba, że najważniejsza jest ta atmosfera, integracja. Oni się dobrze czują, wspólnie mają okazję porozmawiać o wszystkim, przy okazji o sporcie. No a ponieważ tenis stołowy jest najbliższy mojemu sercu, więc tym bardziej się cieszę.
Uniwersytety grają, politechniki grają, grają akademie, grają szkoły medyczne, wszyscy grają o medale, a medal jest taki sam, więc i tu klerycy także grają o medal mistrza Polski, bo to jest tytuł, zaszczytne miejsce, ale przyświeca nam od początku idea, nie najważniejsze zwycięstwo, ale udział.
Nie tylko spotykamy się przy ołtarzu, ale spotykamy się przy stole do tenisa stołowego. Jest zdrowa rywalizacja, ale przede wszystkim panuje to od wczoraj uśmiech, radość, wspólne jakieś żarty, wymienienie swoich jakby zdań, kto jak w seminarium przeżywa, nie wiem, naukę, jak przeżywa jakieś stresy, problemy. To jest takie podzielenie się między sobą i to o to w tym wszystkim chodzi. Ale przy tym wszystkim też jest ta nutka rywalizacji, że potrafimy też między sobą walczyć.
Jak to się mówi, w zdrowym ciele zdrowy duch, więc dbamy i duch, o ducha, i o ciało też. Wyłoniliśmy naszą grupę z zawodów po prostu zorganizowanych wewnątrz seminarium.
Raczej gramy tak w sposób rekreacyjny, nie są to takie surowe treningi, tylko po prostu tak między sobą też więź, wiadomo, budujemy w ten sposób.
Przyjechaliśmy po prostu tutaj się spotkać ym, i też się pobawić tak naprawdę, żeby to była zabawa, a przy tym oczywiście też rywalizacja. Znajdujemy czas na treningi, s- y, bo mm, mamy też y, rekreację, y, tak zwaną, czyli czas taki wolny y, i oczywiście y, trzeba się, że tak powiem, ruszać. Y, Nie można właśnie cały czas na tak kolanach modlić się i tak dalej. Oczywiście to jest, bo modlitwa to jest y, każda, każda chwila. Chrześcijanin to, to modli się nieustannie, nawet i, e, i sportem.
Zdradzę może taką małą tajemnicę, ale muszę to powiedzieć, bo ksiądz rektor często przychodzi na zajęcia wychowania fizycznego i zanim razem zaczniemy grać, to bierze kleryków i jak oni słyszą, że ksiądz rektor przychodzi, to mówią, nie no, znowu nas ogra. Także jest, łączymy przyjemne z pożytecznym.
Kiedyś grałem w tenisa stołowego, kiedy studiowałem w Rzymie przez wszystkie lata, później już po skończeniu nawet doktoratu bardzo często grałem w ping-ponga. To jest taka moja ulubiona dyscyplina. Teraz w tym roku akademickim przychodzę nawet na lekcję W F u i trenuję młodych seminarzystów pierwszego, drugiego roku i gram też i z mistrzami. Poza tym mam okazję do treningu z panem Januszem Haszczem. Ogromny zaszczyt, kiedy po prostu mogę stanąć przy stole z mistrzem Polski, który kiedyś grał i z Kucharskim, i z Grubą, reprezentujący poziom nie tylko najwyższy w Polsce, ale również kiedyś światowy. Ja oczywiście jestem daleko, daleko w tyle, ale po prostu też niektóre spotkania są na bardzo dobrym poziomie.